Każda planeta naszej galaktyki posiada pokłady magicznej, potężnej energii zwanej fluksem. Tutaj, na Akilianie, mówimy na nią oddech. Flux jest tak potężny, że musi podlegać kontroli. Wyjątek stanowią mecze futbolu, najwspanialszego sportu we wszechświecie. Niestety 15 lat temu planeta Akilian padła ofiarą tajemniczego wybuchu, który zabrał nam oddech i pogrzebał szansę na zwycięstwo w Pucharze Galaktyki. 15 lat bez drużyny z prawdziwego zdarzenia. Nic, tylko lód i śnieg. Ale nadzieja powraca. Młodzi, nowi zawodnicy chcą przywrócić Akilianowi oddech. Mają szansę odmienić nasz los. Galaktik Football.
W poprzednim odcinku Galaktik Football.
Bennett, odbierz, potrzebuję cię. Czuję, że zaprowadzą nas do Rocketa.
To są sami ludzie z Galaktik Football. Do roboty!
Pojedynek ze mną to poważny błąd.
Lubię błędy. Wiele ich popełniłem.
Spójrz, ile fluksa z nich czerpiemy.
Teraz jestem pewien, że pierwszy mecz turnieju z Wambas zagramy bez Rocketa.
A co z Ahito?
Ahito nie jest jeszcze w pełni zdrowy. Nie możemy ryzykować, każąc mu grać cały mecz.
Wiadomości, na które wszyscy czekaliśmy. Oto skład drużyny Snow Kids na jutrzejszy mecz. Dwójka niedoświadczonych graczy za jednym razem. To doprawdy niesłychane.
Rocket, nie tak powinno grać się w piłkę. Ten Netherball to nie dla ciebie. Nie chcesz tego.
Wiem, czego chcę.
Mistrzowskie potknięcie.
Już prawie skończyliśmy transfer Fluxa do pierwszego urządzenia, generale Blaylock.
Świetnie. Gdy tylko twoi ludzie skończą transfer, niech umieszczą kapsułę w pojemniku i zabiorą do astroportu. Statek będzie czekał.
Tak jest, generale.
Harris, ostrożnie. Nawet nie zdajesz sobie sprawy z potęgi Fluxa.
Tak, generale.
Nie, muszę go powstrzymać. Muszę zatrzymać piłkę. O, nie mogę. O, miałam okropny sen. Nie mogę pokazać, że boję się meczu. Pora wstawać. Jutro muszę być w świetnej formie.
Co to?
Dysk nastroju. Odczytuje ludzkie emocje. Widzisz? Jeśli zbliżę do ciebie...
Co oznacza czerwone? Jestem chory?
Nie, Microice. Jesteś podekscytowany.
Nie dziwne. Dziś gramy z Wambas. Jasne, że się ekscytuję.
A nie dlatego, że właśnie weszła Yuki?
Cześć wam.
Cześć, Yuki. Dobrze spałaś?
Jak niemowlę.
Zobaczymy, czy to prawda. Jej, takiego wyniku nie widziałem.
Co oznacza czarne?
Co ty wyprawiasz?
Jest w rozsypce.
A kto tak twierdzi?
Dysk nastroju.
A kogo obchodzi, co myśli dysk?
Hej!
Nie powinieneś się tym bawić. Coś sobie zrobisz.
Co jej jest?
Nie wiem. Chyba wszyscy denerwujemy się tym meczem.
No już, szybciej.
To przypieczętuje los Rocketa. Na razie.
Mogę wejść?
No pewnie, drzwi są otwarte. Gdzie twój duch walki?
Nie boisz się, Mark?
Pewnie, że tak. To nic złego.
Nie dla mnie.
Słuchaj, to ważny mecz. Do tej pory najważniejszy. Strach nie jest zły, nie może tylko sparaliżować.
Racja. Ale nie czuję się lepiej.
Bardzo dobrze grasz. Wierzę w ciebie. Ale ty też musisz uwierzyć. Teraz jesteśmy Snow Kids i damy z siebie wszystko.
Dobra, to mogę zrobić.
Naprzód, tygrysico.
Dzięki, Mark. Potrzebowałam tego.
Pamiętaj, zawsze możesz na mnie liczyć.
Zarezerwowaliśmy pokój 2046.
Panie ambasadorze, witamy w hotelu.
Mama, tata, przylecieliście!
Witaj, skarbeczku. Przylecieliśmy na twój pierwszy mecz.
Wspaniale cię widzieć.
Tak się cieszę, że jesteście.
Nie wyglądasz na szczęśliwą.
Cóż, Rocketa nie ma już od kilku dni. Martwię się.
Wiem o tym, kochanie. Sprawy zawodowe każą nam opuścić Genesis zaraz po meczu, lecz przeprowadziłem już małe śledztwo. Rocket nie opuścił Genesis Stadium.
Co? Jesteś pewien?
Władze Astroportu informowały, że nie zarejestrowały go opuszczającego Genesis.
Cieszę się, że gdzieś tu jest, ale gdzie się ukrywa? Liczę, że to dobre wieści.
Tak jak po drugiej stronie. Kula jest zapieczętowana.
Nie rozumiem. Mam wrażenie, że ktoś chce, by wyglądała na starą, ale nie jest tu bardzo długo.
Co o tym sądzisz? Technoid?
Tylko technoid mógłby zbudować coś takiego. Albo ktoś z ich technologią. Blaylock.
I interesuje się Netherbolem?
Zapewne zbudowano to w zupełnie innym celu. Musimy szukać dalej. Gdzieś tu kryje się odpowiedź.
Sonny, mecz się zaczął.
D-Jock, zapomniałem. Musimy teraz przerwać, ale jeszcze wrócimy.
Pozwolę sobie przypomnieć, to mecz eliminacyjny. Jeśli przegracie, koniec. Żadnego pucharu. Wracamy na Akilian. Prosta sprawa. Możecie dać radę, ale wiem też, że będzie trudno. Nie graliście jako drużyna. Dla Yuki i Marka to ich drugi mecz. Musicie sobie zaufać. W trakcie prawdziwego meczu oddech może was zaskoczyć. Pamiętajcie o tym. Musicie sprawić, że Yuki i Mark odnajdą oddech i pokonacie Wambas.
Naprzód, Snow Kidsi, naprzód!
Naprzód, Snow! Naprzód! Tak!
No, D'Jok, dziś ty jesteś kapitanem.
Wiem. Mam nadzieję, że się sprawdzę. Będziesz mnie wspierał?
No pewnie.
Nie martw się, Rocket wróci.
To Arch. Arch!
Norata, Kira! Co za miła niespodzianka.
Chcieliśmy życzyć powodzenia przed meczem.
Tak, oby wam się udało. Jestem pewna, że Snow Kids spiszą się.
To miłe z waszej strony. Może chodźcie ze mną na ławkę trenerów. Stamtąd obejrzycie mecz.
Nie, nie chcemy przeszkadzać.
Ale na pewno nie będziecie. Poza tym liczę na wasze wsparcie.
W takim razie z przyjemnością.
Chodźmy.
Witajcie, fani futbolu! Oto pierwszy mecz mistrzów Galactik Football. Wspaniałych Snow Kids! Jestem pewna, że cała galaktyka wpatruje się w holotelewizory. Niemalże jakby był to mecz finałowy.
Chciałbym przypomnieć naszym widzom, iż Snow Kids grają dziś z dwójką nowych zawodników, Markiem w polu środkowym i Yuki w bramce. Mistrzowie będą walczyć o przetrwanie bez swojej gwiazdy Rocketa i bez genialnego bramkarza Ahito. Moje źródła donoszą, że Ahito może wkrótce wrócić. Oczywiście pod warunkiem, że Snow Kids pokonają Wambas.
Naprzód, Snow, naprzód! Pokonajcie Wambas! Naprzód, Snow, naprzód!
Miejmy nadzieję, że im się uda. W przeciwnym razie rozczarują wiele osób na Akilianie. A teraz przyjrzyjmy się nowym graczom. Kim są Yuki i Mark?
Otóż Mark pochodzi z Akilian. Grał wcześniej z D'Jokiem i Micro Ice'em. Dla Archa ten zawodnik był oczywistym wyborem. Z Yuki było trudniej. Jest kuzynką Trana i usuniętego obecnie w cień bramkarza Ahito. Być może grę na bramce ma we krwi, a być może okaże się najsłabszym ogniwem drużyny.
Cóż, Norb, przyjrzyjmy się grze Marka i Yuki w meczu z Wambas, ich pierwszej rozgrywce o puchar Galactik Football. Oto i oni! Wielcy mistrzowie! Wspaniali Snow Kids!
Wygląda na to, że Uambu z Wambas nie jest pod wielkim wrażeniem.
Adi, chyba osiągnęliśmy konsensus w sprawie dopuszczenia Rocketa do gry. Wiemy, że może grać. Teraz to tylko kwestia zgody reprezentanta Technoida. To on zatrzymuje cały proces. Jako przewodnicząca ligi musisz podjąć decyzję.
A co ma do powiedzenia reprezentant Technoida? Harris?
Nasze stanowisko pozostaje niezmienne. Rocket powinien grać, dopóki nie będziemy pewni, że nieautoryzowane zastosowanie Fluxa było pojedynczym przypadkiem. Widzieliście film przedstawiony przez Technoid?
Technoid nie przedstawił żadnego filmu.
Naprawdę? Na pewno?
A, tutaj jest.
Więc obejrzyjmy go.
Hej, Rocket! Może użyjesz Fluxa, by wykonać skok?
Tylko to sfilmuj!
Udało ci się! Wyrzućmy to! Tylko nas ośmiesza.
Po obejrzeniu tego filmu zgadzam się z Harrisem.
Cieszę się, że to zrozumiałeś.
Przykro mi, Arch. Nie mogę nic zrobić.
Wygląda na to, że szanse są po stronie Wambas. Przynajmniej według Barry'ego, naszego sportowego analityka.
Cóż, szanse szansami, ale trzeba pamiętać o tym, że Snow Kids bez Rocketa i Ahito to zupełnie inna drużyna. Rocket gwarantował im stabilność, a Ahito ogromne poczucie bezpieczeństwa. Obecny skład jest wielką niewiadomą.
Dziś na próbę wystawią ich Wambas. Miejmy nadzieję, że Snow Kids sobie poradzą.
Dobra. Czy wszyscy są gotowi? Clamp, jak oceniasz nasze szanse?
Nie wiem, naprawdę nie wiem. Chyba będzie ciężko.
Zgadzam się.
Czy tylko ja wierzę w wygraną?
Ja też w nią wierzę.
I ja, Arch.
Przynajmniej wy jesteście ze mną.
Wambu wygląda na mocnego.
Skup się na piłce. Zapomnij o wszystkim innym.
Zawsze robi zwód w prawo, a kopie w lewo.
Widzę to.
Gol dla Wambas! Ta drużyna powróciła do świetnej formy.
To prawda, Gali. Tak samo jak 10 lat temu podczas Złotego Wieku Wambas. To dla nich bardzo dobry początek meczu. Meczu, który zapowiada się ekscytująco.
Nie do końca. Aby mecz był atrakcyjny, musi być wyrównany, a widzieliśmy tylko atak z zaskoczenia.
W ten sposób nigdy nie wygrają. Widzi pani? Wambas wygrywają!
To okropne!
No dawajcie, Snow Kids!
Chyba zobaczę mojego syna Micro Ice'a szybciej niż myślałam.
Naprzód, Snow! Naprzód! Naprzód, Snow! Naprzód! Naprzód, Snow! Naprzód!
Nie denerwuj się.
Niestety, Tran. Przeze mnie przegramy ten mecz.
Wierzę w ciebie. Spokojnie. To tylko 1-0. Wszystko się może wydarzyć. Rób to, co potrafisz najlepiej. Walcz!
Dam z siebie wszystko.
Może być trudniej niż sądziłem. Przydałby się Rocket.
Arch, nie czas na żale. To twoja drużyna. Ufają tobie.
D'Jok, utrzymuj piłkę w ruchu. Nie zatrzymuj.
D'Jok, za tobą!
D'Jok, podawaj piłkę! Musicie grać jak drużyna! Co robi Tia?
Mam nadzieję, że Rocket to widzi.
Wie, że na nią patrzę. Zrobiła to tylko po to, by mi pomachać. To szaleństwo.
D'Jok, czemu nie podałeś piłki? Tia zeszła przez ciebie.
Byłem wolny!
Czemu ona to zrobiła? Chciałeś, żebym cię wspierał, więc obudź się!
Dostajecie bezsensowne kary. May, do roboty!
Uambu przejął piłkę. Czy zdobędzie punkt?
Świetny manewr.
Snow Kids ostro walczą.
Bardzo mi przykro, ale tamci grają lepiej.
I nie opadają z sił, póki co.
Micro Ice, to był świetny strzał. Skup się, wykorzystuj szansę.
Co za strzał, no!
Nie martw się, skarbie, jeszcze ci się uda.
Przepraszam, możesz nas obsłużyć?
Wspaniale to
Oglądam mojego syna. Szanujcie lokalnych bohaterów.
Prawie mi się udało.
Tak, oczywiście. A ja nazywam się Wuambu.
Hej!
Nork, pobyt T na ławce kar już się kończy i za chwilę wróci na boisko.
Wszystko dobrze?
Miejmy nadzieję, że powrót T da Snow Kids zastrzyk energii, którego naprawdę potrzebują.
Ostrożnie, Yuki!
Znam ten ruch.
Norata, możemy przegrać ten mecz.
Musisz po prostu ich ocalić, Arch. Pójdą za tobą wszędzie. Ale to nowa drużyna. Potrzebują przywódcy. Potrzebują ciebie.
Mam wrażenie, że i tak mocno naciskam.
Arch, musi być więcej podań do Marka. Jest nowy i ma ducha walki. Może okaże się kluczem.
Być może. Ale oni nie grają razem. Są zbyt rozrzuceni. Żadne z nich nie użyło oddechu. Tak się nie zjawi!
Och! May straciła piłkę.
Tran wciąż jest sercem obrony zespołu.
Tia, podaj do Marka.
D'Jok, co się stało? Mam wrażenie, że to nie jest dzień Snow Kids. Zbliżamy się do połowy. To może być ich jedyny występ na Genesis Stadium w tym roku.
Cóż, nie nazwałbym tego meczem. Na razie Wambas bawią się z nimi w kotka i myszkę.
Arch, nagle bardzo się zmęczyli. To trochę dziwne.
To ich duch, Simbai. Stracili w tym meczu wolę walki. Nie wiem, czy dadzą radę.
Micro Ice, rozsypujemy się!
Słuchaj, kapitanie, możesz nas zespolić, tylko się opanuj.
A co jak przegramy?
To wrócimy na Akilian.
Nie, nie przegramy. Musimy powstrzymać złą passę. D'Jok, uwierz w nas.
Dobrze.
W następnym odcinku Galactik Football.
Kto by pomyślał, że przed końcem pierwszej połowy Wambas będą wygrywać?
Pozwolimy, by Wambas pokonali Snow Kids tak po prostu?
Micro Ice, oto energia dla ciebie.
Snow Kids wracają na boisko.
Oj, to bolało!
Czy Markowi coś jest?
Nie możemy go stracić.
Czy to pewne informacje?
Niestety tak.
Arch, Adim tu jest. Chcę z tobą mówić.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Tomasz Marzecki. Dialogi Aleksandra Drzazga. Dźwięki montaż Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska. Udział wzięli Adam Bauman, Tomasz Marzecki, Joanna Pach, Cezary Kwieciński, Leszek Zduń i inni.